Wyobraź sobie przez chwilę, że budzisz się rano. Co robisz jako pierwsze? Prawdopodobnie sięgasz po telefon, sprawdzasz wiadomości, media społecznościowe i maile. Potem wstajesz z łóżka, tą samą stroną co zawsze, idziesz do toalety, parzysz kawę w tym samym kubku i jedziesz do pracy tą samą trasą, denerwując się na te same korki. Spotykasz tych samych ludzi, którzy wciskają te same emocjonalne guziki, wykonujesz te same zadania i wracasz do domu, by obejrzeć ten sam program w telewizji. Następnie idziesz spać, by jutro powtórzyć to wszystko od nowa. Czy to jest życie, czy może zapętlenie? Czy kiedy kiedyś zastanawiałeś się, dlaczego twoje życie się nie zmienia, mimo że tak bardzo tego pragniesz? Odpowiedź może być bardziej szokująca niż myślisz. Większość z nas nie żyje w teraźniejszości, lecz jest biologicznym zapisem przeszłości. Jeśli chcesz odblokować swój potencjał i stworzyć nową przyszłość, musisz zrozumieć, jak działa twoja maszyna, twój mózg.
W tym materiale zgłębimy rewolucyjne nauki doktora Joe Dispenzy, człowieka, który łączy neurobiologię z potencjałem ludzkiego ducha, aby pokazać nam, że nie jesteśmy skazani na nasze geny ani na naszą przeszłość. Zostań ze mną, bo to, co usłyszysz, może dosłownie przeprogramować twoją rzeczywistość. Doktor Joe Dispenza, urodzony dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, to postać, która zrewolucjonizowała podejście do zdrowia i umysłu. Jest on doktorem chiropraktyki, badaczem i autorem, który zyskał międzynarodową sławę dzięki udziałowi w przełomowym dokumencie pod tytułem Co my tak naprawdę wiemy. Jego podróż naukowa rozpoczęła się na Uniwersytecie Rutgers w New Brunswick w stanie New Jersey, gdzie studiował biochemię. Choć jego droga akademicka nie była prosta, a pierwszy rok studiów okazał się wyzwaniem, Dispenza nigdy się nie poddał. To właśnie ta determinacja doprowadziła go do zgłębiania tajemnic neurologii, epigenetyki i fizyki kwantowej. Jego przekaz jest jasny i potężny. Twoja osobowość tworzy twoją osobistą rzeczywistość, a twoja osobowość składa się z tego, jak myślisz, jak działasz i jak czujesz. Zatem logicznym jest, że jeśli chcesz stworzyć nową osobistą rzeczywistość, nowe życie pełne obfitości i zdrowia, musisz zmienić swoją osobowość. Musisz zacząć myśleć o tym, o czym myślisz i stać się świadomym swoich nieświadomych zachowań. Zastanówmy się głębiej nad tym mechanizmem. Według badań, do czasu, gdy kończymy trzydzieści pięć lat, dziewięćdziesiąt pięć procent tego, kim jesteśmy, to zapamiętany zestaw zachowań, reakcji emocjonalnych, nieświadomych nawyków, wyuczonych postaw, przekonań i percepcji, które funkcjonują jak program komputerowy. Oznacza to, że przez dziewięćdziesiąt pięć procent czasu działasz na autopilocie.
Twoje ciało, poprzez wielokrotne powtarzanie tych samych czynności i odczuwanie tych samych emocji, stało się twoim umysłem. Ciało wie lepiej, jak coś zrobić, niż twój świadomy umysł.
Na przykład, czy kiedykolwiek prowadziłeś samochód i dojechałeś do celu, nie pamiętając samej trasy? Twoje ciało prowadziło, podczas gdy twój umysł błądził gdzie indziej. Problem polega na tym, że ten autopilot jest zaprogramowany na przeszłość. Jeśli każdego dnia myślisz te same myśli, które prowadzą do tych samych wyborów, a te wybory prowadzą do tych samych zachowań, które tworzą te same doświadczenia, a te doświadczenia wywołują te same emocje, to twoje życie pozostaje niezmienne. Dla twojego mózgu i ciała bycie w tym samym stanie emocjonalnym oznacza bycie w przeszłości. Wielu ludzi mówi, chcę być bogaty, chcę być zdrowy, chcę znaleźć miłość. Ale ich ciało jest uzależnione od poczucia braku, stresu i niepokoju. Jeśli twoim dominującym stanem jest lęk o pieniądze, to nie możesz stworzyć bogactwa, ponieważ twoje ciało biologicznie wibruje brakiem. Tutaj dochodzimy do kluczowego pojęcia – neuroplastyczność. Twój mózg nie jest twardym dyskiem zapisanym raz na zawsze.
Jest żywą, zmieniającą się tkanką. Istnieje zasada w neurobiologii, która mówi, że komórki nerwowe, które są aktywowane razem, łączą się ze sobą. Jeśli codziennie rano budzisz się i martwisz o swoje długi, o pracę, o relacje, to wzmacniasz te połączenia neuronowe. Twój mózg staje się mapą twoich problemów. Ale jest też druga strona medalu. Komórki nerwowe, które nie są aktywowane razem, rozłączają się. Oznacza to, że możesz oduczyć się starych wzorców i nauczyć nowych. Możesz przyciąć stare połączenia synaptyczne i wyhodować nowe. To jest właśnie biologiczna definicja zmiany. Jednak zmiana jest trudna. Dlaczego? Ponieważ ciało jest uzależnione od chemii emocji. Kiedy czujesz złość, frustrację czy lęk, twój mózg produkuje specyficzne neuropeptydy, które są wysyłane do całego ciała. Twoje komórki mają receptory na te chemikalia. Z czasem komórki przyzwyczajają się do tych dawek stresu i zaczynają ich domagać się więcej.
Dlatego niektórzy ludzie są uzależnieni od dramatów w swoim życiu, od narzekania, od bycia ofiarą. Ich ciało fizycznie potrzebuje chemicznego strzału negatywnych emocji, aby czuć się normalnie. Przerwanie tego cyklu przypomina odstawianie narkotyku. Zanim przejdziemy do tego, jak konkretnie przełamać ten cykl i zastosować technikę, która może zmienić Twoją przyszłość, chciałbym Cię o coś poprosić. Tworzenie takich treści wymaga wiele pracy i pasji. Jeśli czujesz, że te słowa rezonują z Twoim wnętrzem i pomagają Ci spojrzeć na swoje życie z nowej perspektywy, proszę, kliknij przycisk kciuka w górę. To mały gest dla Ciebie, ale ogromny dla nas, ponieważ pomaga algorytmom dotrzeć do innych ludzi, którzy tak jak Ty szukają zmiany.
Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, rozważ subskrypcję kanału, aby nie przegapić kolejnych materiałów, które mogą być kluczem do Twojego rozwoju. Dziękuję za Twoje wsparcie. A teraz wróćmy do przeprogramowywania Twojego umysłu.
Porozmawiajmy o pieniądzach i sukcesie, bo to obszar, w którym najwięcej ludzi czuje blokadę. Wyobraź sobie, że Twoim celem jest zarabianie dziesięciu tysięcy dolarów miesięcznie. Świadomie tego chcesz, afirmujesz to. Ale kiedy przychodzi moment płacenia rachunków, Twoje ciało ściska się ze strachu. Twoje serce bije szybciej. Twoje myśli krążą wokół tego, że nie wystarczy. W tym momencie wysyłasz sprzeczny sygnał do otaczającego cię pola kwantowego. Twój umysł mówi: chcę bogactwa, ale twoje ciało krzyczy: boję się biedy. A jak uczy doktor Dispenza, myśli są językiem mózgu, a uczucia są językiem ciała. Jak myślisz i jak czujesz, tworzy twój stan bycia. Jeśli twój stan bycia to lęk i brak, to rzeczywistość nie ma innego wyjścia, jak tylko dostarczyć ci więcej sytuacji, które potwierdzą ten stan. To nie jest mistycyzm, to fizyka i biologia. Aby to zmienić, musisz nauczyć swoje ciało, jak to jest być bogatym, zanim to bogactwo się pojawi.
Musisz poczuć wdzięczność, wolność i radość, zanim zobaczysz te dziesięć tysięcy dolarów na koncie. Badania pokazują, że kiedy szczerze odczuwasz wdzięczność, twoje ciało produkuje substancje chemiczne, które wzmacniają układ odpornościowy o pięćdziesiąt procent w ciągu zaledwie kilku dni. Wdzięczność jest ostatecznym stanem otrzymywania. Kiedy jesteś wdzięczny, twoje ciało wierzy, że to, czego pragnąłeś, już się wydarzyło. Wtedy przestajesz szukać na zewnątrz potwierdzenia, bo czujesz zmianę wewnątrz. To jest moment, w którym zaczynasz przyciągać nowe możliwości. To przejście od życia w trybie przetrwania do życia w trybie kreacji. W trybie przetrwania definiuje nas stres. Stres to nic innego jak stan, w którym ciało jest wytrącone z równowagi. Widzisz zagrożenie. Może to być drapieżnik, ale w dzisiejszych czasach jest to raczej nieprzyjemny mail od szefa, korek na drodze czy rosnące stopy procentowe. Reakcja jest ta sama. Adrenalina i kortyzol zalewają twój system.
Twoja energia jest mobilizowana do walki lub ucieczki. W tym stanie nie ma miejsca na kreację, na miłość, na naukę. Cała energia idzie na przetrwanie. Jeśli żyjesz w stresie przez siedemdziesiąt procent czasu, jak większość ludzi, to nie masz energii, by stworzyć nową przyszłość. Zużywasz całą swoją siłę życiową na podtrzymywanie iluzji kontroli nad znanym środowiskiem.
Jak więc wyjść z tego błędnego koła? Kluczem jest metapoznanie. Jest to zdolność do obserwowania własnych myśli. Musisz stać się obserwatorem swojego umysłu. Usiądź w ciszy i zapytaj siebie, jakie myśli napędzają moje życie? Czy są to myśli typu nigdy mi się nie uda, to zbyt trudne, jestem za stary, nie mam wystarczająco dużo pieniędzy? Kiedy zidentyfikujesz te myśli, musisz podjąć świadomą decyzję, że nie będziesz już w nie inwestować swojej uwagi. Gdzie idzie twoja uwaga, tam idzie twoja energia. Kiedy zabierasz uwagę z tych ograniczających myśli, zabierasz im energię. One zaczynają obumierać.
To jest bolesny proces. Twoje ciało będzie się buntować. Będzie krzyczeć: ej, dlaczego nie martwimy się dzisiaj? Dlaczego nie czujemy się ofiarami? Zawsze tak robiliśmy. Poczujesz dyskomfort. Doktor Dispenza nazywa to przekraczaniem rzeki zmiany. Opuszczasz znany brzeg starego ja i płyniesz w stronę nieznanego brzegu nowego ja. Ten środek, ta pustka, jest najbardziej przerażającym, ale i najbardziej płodnym miejscem. To miejsce, gdzie umiera stare, a nowe jeszcze się nie narodziło. Większość ludzi, czując ten dyskomfort, zawraca. Wracają do starych nałogów, starych relacji, starych problemów, bo to, co znane, nawet jeśli bolesne, daje poczucie bezpieczeństwa. Ale po drugiej stronie dyskomfortu leży wolność. Wyobraź sobie sytuację, w której musisz podjąć trudną decyzję finansową. Statystyki pokazują, że ponad sześćdziesiąt procent ludzi unika sprawdzania stanu konta z powodu lęku. To klasyczny przykład unikania bólu, który tylko ten ból przedłuża.
Stosując metodę Dispenzy, zamiast unikać, siadasz i wizualizujesz. Nie wizualizujesz problemu, wizualizujesz rozwiązanie. Zamykasz oczy i przeprowadzasz próbę generalną w swoim umyśle. Widzisz siebie otwierającego aplikację bankową i czującego spokój. Widzisz siebie płacącego rachunki z łatwością. Co ważniejsze, czujesz emocje, które towarzyszą temu sukcesowi. Twój mózg nie odróżnia tego, co dzieje się w świecie zewnętrznym, od tego, co dzieje się w twoim świecie wewnętrznym. Dla mózgu to doświadczenie jest prawdziwe. Zaczynasz instalować nowy sprzęt neurologiczny w swoim mózgu, przygotowując go na nową rzeczywistość. Mam dla ciebie wyzwanie, które może wydawać się proste, ale jest niezwykle potężne. Przez następne siedem dni, zaraz po przebudzeniu, nie sięgaj po telefon. Nie wpuszczaj świata zewnętrznego do swojego wnętrza, zanim nie ustalisz, kim chcesz być tego dnia. Poświęć pierwsze dwadzieścia minut dnia na bycie sam na sam ze swoimi myślami. Zadaj sobie pytanie, kim chcę być dzisiaj? Jak zachowałaby się najlepsza wersja mnie w obliczu wyzwań, które mnie czekają?
Przez ten krótki czas, zanim wstanie słońce, jesteś kreatorem swojego życia, a nie ofiarą okoliczności. To proste ćwiczenie przerywa automatyczny program przeszłości. Nie zaczynasz dnia od reakcji na problemy, ale od intencji tworzenia przyszłości. Pamiętaj, że najtrudniejszą częścią zmiany jest nie dokonywanie tych samych wyborów co dzień wcześniej. W chwili, gdy decydujesz się na inną myśl, poczujesz się nieswojo. To dobrze, to znaczy, że proces się rozpoczął. Wielu ludzi myśli, że medytacja i praca nad umysłem to ucieczka od rzeczywistości. Nic bardziej mylnego. To jest sposób na zmianę rzeczywistości poprzez zmianę samego źródła tej rzeczywistości – ciebie.
Z badań nad elektroencefalografią wynika, że kiedy ludzie wychodzą ze stanu stresu i wchodzą w stan koherencji serca i mózgu, ich funkcje poznawcze poprawiają się, poziom stresu spada, a kreatywność rośnie. Przestają widzieć tylko problemy, a zaczynają dostrzegać możliwości, które wcześniej były dla nich niewidoczne, mimo że zawsze tam były. To jak z latarką w ciemnym pokoju. Stres zawęża twoje pole widzenia do jednego punktu – zagrożenia. Koherencja i spokój rozświetlają całe pomieszczenie. Nagle widzisz drzwi, okna i narzędzia, których możesz użyć, aby wyjść z trudnej sytuacji. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak trudno jest utrzymać postanowienia noworoczne? Dzieje się tak, ponieważ próbujemy zmienić swoje życie, używając tego samego umysłu, który stworzył problemy. Einstein powiedział, że nie można rozwiązać problemu z tego samego poziomu świadomości, który go stworzył. Musisz wznieść się na wyższy poziom. Musisz stać się kimś innym.
Doktor Dispenza często powtarza, aby coś w twoim życiu się zmieniło, ty musisz się zmienić. To brzmi jak frazes, ale jest głęboką prawdą biologiczną. Twoje stare ja nie może wejść do nowej przyszłości. Musisz je zostawić za drzwiami. To wymaga odwagi. Wymaga to stanięcia twarzą w twarz z największym wrogiem, jakiego kiedykolwiek będziesz miał, z samym sobą, ze swoimi ograniczeniami, lękami i lenistwem. Ale nagroda jest warta każdego wysiłku. Nagrodą jest wolność od przeszłości i możliwość stania się autorem własnego losu, a nie tylko aktorem odgrywającym scenariusz napisany przez geny i wychowanie. Wyobraź sobie teraz moment, w którym przestajesz być ofiarą swojego życia, a stajesz się jego świadomym twórcą. To nie jest tylko motywacyjne hasło, ale biologiczny fakt oparty na neuroplastyczności twojego mózgu. Kiedy każdego dnia narzekasz na brak pieniędzy, twoje neurony utrwalają ten stan braku, a ciało produkuje chemię stresu, uzależniając się od niej.
Czy naprawdę chcesz spędzić resztę życia w trybie przetrwania, reagując tylko na to, co przynosi los? Mam dla ciebie konkretne wyzwanie na nadchodzący tydzień.
Przez siedem kolejnych dni, zaraz po przebudzeniu, nie sięgaj od razu po telefon. Zamiast tego poświęć piętnaście minut na czystą próbę mentalną. Zamknij oczy i poczuj emocje związane z posiadaniem na koncie dodatkowych pięciu tysięcy dolarów. Poczuj tę ulgę, radość i wdzięczność tak wyraźnie, jakby to działo się tu i teraz. Badania pokazują, że twój mózg nie odróżnia silnego wyobrażenia od rzeczywistości fizycznej. W ten sposób wysyłasz zupełnie nowy sygnał do pola kwantowego i zaczynasz przyciągać nowe okoliczności. Pamiętaj, że prawdziwa zmiana jest najtrudniejsza na początku, chaotyczna w środku i wspaniała na samym końcu. Jeśli podczas tego procesu poczujesz opór lub dyskomfort, to doskonała wiadomość. Oznacza to, że ciało, które przez lata stało się twoim umysłem, traci kontrolę.
Przekraczasz rzekę zmian, idąc od starego ja do nowego ja. Nie pozwól, aby strach przed nieznanym zawrócił cię do bezpiecznej przystani nieszczęścia i rutyny. Jesteś potężniejszy niż ci się wydaje, a twoja uwaga to twoja najcenniejsza waluta. Tam, gdzie kierujesz swoją uwagę, tam płynie twoja energia i tam właśnie pojawia się życie. Jeśli ten przekaz poruszył coś głęboko w twoim wnętrzu, pomyśl teraz o jednej osobie, która zmaga się z trudnościami i potrzebuje usłyszeć dokładnie te słowa. Udostępnij jej ten materiał, bo może to być punkt zwrotny, na który czekała całe życie. Każde polubienie i subskrypcja to dla nas bezcenny sygnał, że jesteśmy na właściwej drodze i budujemy razem świadomą społeczność. Dziękuję za Twoją obecność, energię i zaangażowanie w proces zmiany. To nie koniec, lecz dopiero początek Twojej wielkiej transformacji. Czekam na Ciebie w następnym materiale, gdzie odkryjemy kolejne tajemnice Twojego nieskończonego potencjału.